Hej kochani, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. I dzisiaj, tak jak widzicie po tytule, przychodzę do Was z paczkami ze sklepu Shein. Ale tak na wstępie chciałabym się Was zapytać, czy widzicie we mnie podobieństwo do pani Elżbiety Jaworowicz z programu Jedynki Sprawa dla reportera. Powiem Wam, że ostatnio naprawdę dość dużo osób mówi mi, że jestem podobna do pani Elżbiety. Jest mi niezmiernie miło, bo naprawdę szanuję panią Elżbietę i doceniam jej pracę. Jeżeli również uważacie, że jestem podobna do tej reporterki, to piszcie mi o tym w komentarzu. Powiem Wam szczerze, że taka praca w telewizji by mi odpowiadała. Myślę, że jest dość ciekawa, a biorąc pod uwagę, że w podstawówce występowałam w akademiach i uczyłam się dykcji, więc też mówię bardzo czysto i wyraźnie, myślę, że nadawałabym się do takiej telewizji właśnie. Ale już bez zbędnego przedłużania przechodzimy do otwierania paczek i tutaj jedną z nich mam już na kolanach. Otwieramy i mam już pierwszą rzecz z paczuszki. Bardzo podoba mi się właśnie to w sklepie Shein, że każda rzecz jest osobno zapakowana. Tutaj mamy taką sukienkę sweterkową. Powiem Wam, że ona na stronie wyglądała na bardziej taką kremową, a jest to dosłownie taki beż. Wykonanie fajne, naprawdę dość taki miły materiał, z pewnością jest to akryl lub poliester, ale ja już Wam mówiłam, że mi to nie przeszkadza w swetrach. Naprawdę bardzo ładna taka sukieneczka sweterkowa. Tak jak widzicie, tutaj mamy takie różne przeszycia i ala warkocze, więc bardzo ładnie się to wszystko prezentuje. U góry mamy półgolfik, więc fajnie, nie jest to taki duży golf, który musicie zawijać. Rękaw jest dość szeroki, zakończony takim jakby ściągaczem. Długość myślę, że będzie u mnie taka nad kolana, ale jeżeli jesteście wyższe, to ta sukienka będzie na Was dość krótka. Tak jak wiecie, ja jestem dość niska, więc w zasadzie takie swetrotuniki mogą być u mnie równie dobrze sukienkami, ale ta pierwsza sukieneczka sweterkowa naprawdę bardzo mi się podoba. Fajny materiał, więc jeżeli znajdziecie jeszcze ją na Shein, to serdecznie Wam ją polecam.
Mam tutaj już kolejną rzecz wyjętą z worka. To jest również taka tunika sweterkowa, w zasadzie taka krótka sukienka w kolorze takiego jaśniutkiego różu. Naprawdę bardzo delikatny jest ten kolor. Rękawy szerokie, więc nie wiem, czy w tym sezonie po prostu modne są takie bardzo szerokie rękawy, wykończone tutaj takim ściągaczem. I tutaj u góry mamy taki rozłożysty golf. Jest to taki sweterek na ramiona, więc zobaczymy, jak będzie wyglądał na mnie. Jeżeli chodzi o długość, to u mnie będzie ona sięgała tak do połowy uda, ale jeżeli Wy jesteście wyższe, to na Was będzie to taki po prostu dłuższy sweterek. W tej paczce były tylko te dwie rzeczy i znajdują się tu już tylko kosmetyki. Zamówiłam sobie pomadkę z nowej kolekcji, tej Willy Wonka. Widziałam reklamy na TikToku i bardzo mnie ta kolekcja zaciekawiła. Tutaj zamówiłam jakiś kosmetyk również z Sheglam. Nie wiem, co to w ogóle jest. To jest korektor w kolorze wanila. Ja uwielbiam po prostu ten korektor i jak go mam, to po prostu go zużywam do samego końca i dopiero jak zamawiam jakieś rzeczy z Shein, to wtedy ponownie go zamawiam. Tutaj mamy również jakiś kosmetyk z Sheglam, ale wiecie, nie będę tego rozpakowywać, a tutaj na opakowaniu również nie jest napisane, co to jest, więc też odkładam. W każdym bądź razie jest to jakiś kosmetyk. Kolejny kosmetyk i tak jak widzicie, niektóre te kosmetyki są zapakowane takie dodatkowe woreczki bąbelkowe, więc też nie chcę tego teraz odpakowywać, bo mamy naprawdę dość dużo rzeczy do... Tutaj mam takie oto nożyki i ja używam tych nożyków do usuwania zbędnego owłosienia z twarzy i powiem Wam, że nie ma nic gorszego niż widoczny podkład na włoskach na twarzy, więc jeżeli macie również z tym problem, to spróbujcie usunąć sobie te włoski za pomocą właśnie takich nożyków. Na pewno Wam broda nie wyrośnie, to jest już sprawdzone. Ja naprawdę używam tych nożyków od lat i jak widzicie, brody męskiej nie mam. Zamówiłam sobie dwie gąbeczki i powiem Wam, że zazwyczaj właśnie biorę te ciemne, bo na nich tak nie widać po prostu brudu z podkładu i innych produktów. Tutaj mamy róż również z tej nowej kolekcji Willy Wonka. Tutaj jakiś kolejny kosmetyk, ale nie wiem, co to jest i nie będę tego odpakowywać.
I tutaj mamy eyeliner, taki dwa w jednym, z taką końcówką do robienia ładnej jaskółeczki. No i pierwszy worek mamy pusty. Więc moi drodzy, mam już paczkę na kolanach, tak się ona prezentuje. I zaczniemy od tych pudełeczek, które są na wierzchu. I powiem Wam, że sama jestem ciekawa, co tam się znajduje. Tutaj mamy taki zestaw róż i rozświetlacz. Powiem Wam, że naprawdę bardzo dobrze zapakowane i ładnie wygląda, więc jestem ciekawa tych produktów. Tutaj mamy paletkę właśnie z tej nowej kolekcji Willy Wonka i powiem Wam, że jestem bardzo ciekawa, czy ta paletka pachnie kakałem, czekoladą, bo dziewczyny na TikToku otwierały te paletki i mówiły, że bardzo mocno pachnie właśnie czekoladą. Tak prezentuje się ta paletka. Powiem Wam, że jest naprawdę bardzo ładna, dość mała, ale i swoje waży. W środku cienie prezentują się tak, ona jest taka czekoladowa. No i nie powiedziałabym, że ten zapach jest mocny i intensywny. Wyczuwalna jest ta czekolada, ale powiedziałabym, że jest to zapach dość słaby. Wyjmujemy kolejne rzeczy. Cóż my tutaj mamy? Coś takiego. O, jest to sweter. To jest taki kardigan i powiem Wam, że jestem mile zaskoczona, jak ten kardigan wygląda. Zobaczcie. Taki jest jego splot, naprawdę bardzo ładny, bez guzików. Naprawdę bardzo fajny sweterek i powiem Wam, że akurat ten kardigan wyhaczyłam na wyprzedaży 24-godzinnej. On kosztował 7 euro, naprawdę no 7 euro, więc na chłodniejsze dni, jak chcecie coś po prostu zarzucić, się ogrzać, a nie włączać ogrzewania, to naprawdę taki kardigan super się u Was sprawdzi. Tutaj mam drugi taki kardigan i również kupiłam go na stronie wyprzedażowej w kolorze czerwonym. On kosztował również niecałe 10 euro, więc zachęcam do zaglądania właśnie na te strony wyprzedażowe. Ten jest nieco dłuższy. No i powiem Wam, że jestem w głębokim szoku, jak to jest fajnie wykonane. Zobaczcie, jaki ładny splot jest. Takie ala warkocze. Kolor naprawdę bardzo ładny, taki ognisto-czerwony.
Piękny jest ten sweter, naprawdę cudowny. Na pewno często tej zimy będę używać tych kardiganów. Ja do tej pory takich swetrów nie używałam, nie miałam, więc biorąc pod uwagę ceny energii w tym roku, to na pewno przyda się coś cieplejszego ubierać również w domu. Tutaj kolejną rzecz z paczki i jest to z całą pewnością podkład w kolorze nude. Jest to ta wersja nawilżająca i zobaczcie, jak dobrze jest zabezpieczony, bo buteleczka jest szklana. Powiem Wam, że ja naprawdę bardzo lubię ten podkład, ale niestety on jest dość drogi, bo kosztuje aż 8 euro, więc porównując do innych rzeczy na Shein, to ten podkład jest naprawdę dość drogi. Tutaj mamy kolejną rzecz i zaraz sobie to otworzymy. Zobaczymy, cóż tu jest, bo w ogóle nie mam pojęcia. A, już wiem, co to jest. To jest taka szczoteczka do mycia razem z butelką. Otworzę tutaj dołem, bo nie chce mi się tutaj odklejać tych naklejek. To jest nowość na Shein, ja jeszcze tego nie widziałam. Zobaczcie, tak to wygląda. Ta buteleczka prezentuje się naprawdę bardzo fajnie. Tak jak widzicie, tutaj jest taka szczoteczka. W tej butelce mamy już płyn. Sprawdzę i zobaczę, jeżeli u mnie się sprawdzi, to na pewno dam Wam o tym znać. No i tutaj ostatnie trzy produkty z tej paczki i są to kosmetyki. Tutaj mam żel do brwi, odkładam. Zamówiłam sobie również bronzer, bardzo polecany przez tiktokerki, więc chciałam sprawdzić, czy jest taki super. No i tutaj ostatni produkt jest to taki rozświetlacz w płynie. Ja wiem, że już lato się skończyło, ale ten rozświetlacz miał naprawdę super opinię również na wyprzedaży, więc też go kupiłam. No i kolejny worek mamy pusty. I już ostatnia paka na dziś, tak jak widzicie, jest naprawdę bardzo duża i napchana. Zaraz zobaczymy, czy ten worek z łatwością się podda i się rozedrze. Mam pierwszą rzecz z paczki i tak jak widzieliście, ona nie była zapakowana w woreczek. To jest taki dres z kapturem. Tak się on prezentuje. Jest w takim kolorze kremowym. Tak wyglądają spodnie. Tak jak Wam mówiłam, ja mam naprawdę sporo dresów z tej strony i jestem z nich bardzo zadowolona. Mi na co dzień po prostu najwygodniej chodzi się w dresach. Tutaj na wierzchu znajduje się jakieś pudło, więc postaram się te pudło wyjąć. Chyba to będą jakieś buty.
Tak, są to buty, tak wyglądają. Powiem Wam, że ja kiedyś nienawidziłam właśnie takich mokasynów, bo w siódmej klasie szkoły podstawowej na zakończenie roku szkolnego bardzo chciałam mieć lakierki. Wtedy były lakierki modne, takie z kokardkami do szpica, a mój praktyczny tata poszedł z nami kupować buty na zakończenie roku i właśnie kupił mi takie, tylko w kolorze po prostu białym, kremowym, coś takiego. I nie były one takie lakierowane, więc też od tamtej pory znienawidziłam po prostu mokasyny. Natomiast w tym sezonie mokasyny są naprawdę bardzo modne. No i teraz w moim wieku już doceniam takie właśnie praktyczne, wygodne buty. Więc sami widzicie, no ojciec wie lepiej od dziecka, co jest mu potrzebne. Te mokasynki prezentują się naprawdę bardzo fajnie. Zobaczcie, tak wyglądają. Tutaj mają takie złote łańcuchy. Przymierzę i zobaczę, czy wybrałam dobry rozmiar, bo powiem Wam, że na tych chińskich stronach trafić z rozmiarem jest naprawdę bardzo ciężko. Tutaj w rękach kolejną rzecz z paczki. Cóż to jest? To jest taki komplecik, spodenki. Powiem Wam, że to jest bardzo cienkie, naprawdę cieniusieńkie. Tak się to prezentuje i do tego jest taka podkoszulka, bluzeczka z tego samego materiału, naprawdę bardzo, bardzo cieniutkie. Ale jeśli ma to być do chodzenia po domu, to myślę, że fajny właśnie taki komplecik. Mam kolejną rzecz i jest to również dres i powiem Wam, że ta paczka, pomimo że była taka wielka, nie zawierała dużo rzeczy w środku. I jest to dresik, tak on wygląda. W rozmiarze L, takim jak właśnie tamten beżowy. Fajny ten nadruk jest taki tutaj motylek. Jeżeli szukacie dresów, to zajrzyjcie sobie właśnie na Shein. Bardzo dużo jest modeli i wzorów różnych dresów. Oczywiście jakość tych dresów nie jest bardzo dobra, nie jest jakaś super, zwłaszcza że jest to poliester. Ale jeżeli o takie dresy sportowe chodzi, to powiem Wam, że Adidas czy Nike również produkuje takie sportowe rzeczy z poliestru. Moi drodzy, ostatnia rzecz z tego worka i są to buty. Zobaczcie, takie buty sobie zamówiłam. I ja mam już kilka par właśnie takich zimowych butów. Powiem Wam, że są to najwygodniejsze buty, jakie do tej pory miałam. W środku są ocieplane takim misiem. Tak wyglądają. Ja wiem, że może one nie prezentują się za pięknie i wyglądają po prostu jak platfusy, Także, moi drodzy, tak prezentują się te buty. Powiem Wam, że jeżeli szukacie na zimę butów wygodnych i cieplutkich i niekoniecznie stawiacie na wygląd takich butów, chociaż powiem Wam szczerze, że są różne opinie na temat tych butów. Niektórym te buciki się naprawdę podobają. Darek mówi na te buty platfusy. A ja szczerze mówiąc nie przywiązuję do tego takiej wagi, ponieważ dla mnie liczy się naprawdę wygoda i funkcjonalność, a te buty są naprawdę super. No więc moi drodzy, tak jak widzicie, ostatnia paczka została opróżniona. Mam nadzieję, że lubicie otwieranie paczek. Jeżeli tak, to zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. Piszcie również w komentarzu, która z tych rzeczy Wam się spodobała. A ja już nie przedłużając, pozdrawiam Was dzisiaj serdecznie. Trzymajcie się cieplutko i do następnego filmiku. Pa, pa!